Siemanko, jestem Technoty i witam w kolejnym odcinku na kanale. E, tak postanowiłem, e, mam wolny czas, więc postanowiłem sobie e, zagrać po prostu takie meczyki e, for fun, takie trochę mam lagi, tak mi się wydaje. No takie straszne lagi, nie wiem why. Dobra. E, pogram sobie B, bo nawet e, dobra postać, nie mam star powera do niej, ale myślę, że dobrze mi pójdzie nawet. Dobra, załatwiłem Mortisa, jest trzy do zera, więc e, nice. No i dobra. Użyłem tego ulta. O, dobrze, tam poszedł ult tego. Dobra. Było auto aim. Zobaczymy, jak mi y, tam. Ja pierniczę, teraz przegrywam przez nich. Ja będę musiał zrobić cięcie i zrestartować B S, bo mi tak strasznie laguje. To jest katastrofa. Mam lagi, ja pierniczę. Dobra. Ale nas cis... Ale piętnaście jest wygrywa, ale teraz już na pewno przegrywa. A nie, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze cztery. Załatwi. No nie, dobra, załatwcie go. Jest właśnie, dobra, jest, wygrywam na razie. Nie, co ty robisz? Ja to pomogę, dobra. A ja ulta wal, bo tam jest spowolniona. Ja regen muszę... A ona jeszcze nie zginęła. O, dlaczego jej nie mogę zabić? Dobra, auto aim, dobra. A ja jej zginąłem. Dobra. Tak, kręcimy się, kręćmy się. Jeszcze oni tam próbują coś desperacko zrobić. Dobra. E, dobra, jest start token i widzimy się za chwilę. Dobra, e, już jestem, startowałem sobie szybko, włączyłem dźwięki. E, kim by tu jeszcze zagrać? E, może
Tough as nails, hard as a rock.
stać sobie, mm, dobra, jakieś nabijemy sobie. Może Darrylem spróbujemy na tą mapę. Mała B B oczywiście. E, zobaczymy, jak tam pójdzie. <clears throat> Mam taką chrypę lekko, nie wiem dlaczego. Ja w ogóle egzaminy teraz y, mam próbne, bo w ósmej klasie jestem. O tak. Na live'a na Twitchu to wie. Nara.
Dobra. A może ten, ten, no to, to mnie auto-aimuje na pewno. To coś, to coś to tam, co tam gra. Nie, kurwa. Nie tak. Sorry, nie się wymierzyłem, bo od razu chciałem polecieć. Nie, tam jest głowa, weź się, byś przejął. Nie, nie, dobra. Dobra, szybko. Ender. Dobra, idę z drugiej strony szybko przejść. Dobra, nie spodziewał się tego. Jest bardzo dobrze. No nie, co ty robisz, Spike? No i on weszedł, ja pi- On mógł ze mną iść. Jeszcze miałem lowa i nie miałem w ogóle, ale nie wyszło. Nie, źle. Ja jeszcze w to wejdę. No i niestety przegraliśmy. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, już jestem i postanowiłem jednak zagrać Rico albo Emz. O, możemy Emz zagramy. A nie, to tylko otwarta mapa, to może yy, tego B zagramy. Auto-aim, zobaczymy. Pójdzie. Dobra, raczej ona nie strzeli. Chyba auto-aimuje, nie wiem. Co ja robię? Dobra. Jakoś sobie radzimy. Nas mocno ciśniemy, ale my nie możemy w ogóle przejść.
U, już została X P. No nie strzelę tego. Ja pierniczę. On poczeka, aż tego skończy się to. On ma ulta, więc no, ultem poda. A, myślałem już, ajajaj, ale przegrywam teraz. Dobra, jeszcze zagram M z bo nie z tego. Bo się teraz przegrywamy. Będę musiał to nadrobić sobie. Jakoś sobie sam, nie wiem, dlaczego teraz mi nie wychodzi. No i to jest takie, wiadomo, że nagrywam odcinek, to oczywiście e, ni wuja nic nie wychodzi.
I'm so gonna win everything.
E, ale jak już gram, to już wszystko wychodzi, takie akcje siadają.
Ugh, did someone here unfollow me? Buy some zombie by me. You totally deserve that.
A, jeszcze tu jest... A, dobra. Fajnie, że ktoś mi powiedział. Co on...
Buy some zombie by me. I'm like feeling so attacked.
Co on zrobił?
Are you serious?
Jak kurwa, jak? Ale dlaczego takich nubów mam? Powiedz, oni nic nie umieją zrobić.
I'm so gonna win everything.
Jak? Ona może w ogóle trafić.
Gotta get rid of that smell. Take a chill pill.
Dobra. No nie, ona ma, ma lagi. No co on? O Boże, Boże, Boże. Nienawidzę takich ludzi jak on.
They say she's too wrapped up in herself.
To jest po prostu dramat z takimi ludźmi.
I'm here.
Kurwa, przepraszam. Za bluźnierstwo i za, za powiadomienie mi.
Przepraszam, kurwa, że tak mikrofon plułem. Ja pierdolę, myślałem, że tego nie strzelę.
Hashtag winning.
<laughs> Przepraszam za przekleństwo, ale no, na Twitchu tak zwykle jest.
I'm only here for the trophies.
<laughs> No. Oczywiście polecam klub od trzynastu tysięcy. N L T G to jest klub N L T G. Polecam też na Discorda, tylko musicie być na klubie i potem się musicie potwierdzić, wysłać screena, że jesteście. Tak, jest od trzynastu tysięcy, może każdy dołączyć, tylko musi mieć trzynaście koła, wiadomo. Jesteśmy teraz aktualnie w Polsce, gdzieś dwieście pozycja jest. Już patrzę dokładnie. Aj, moja komórka, moja komórka. Jesteśmy dwieście dwadzieścia siedem. dziesięć koła zbieramy i już jesteśmy w topce, więc jak tego? Jak uzbieramy tego dziś tysiąc, to powiem wam, nagram odcinek, że jesteśmy w topce i możecie po prostu nas szukać, że będziemy ostatni, po prostu tam nazwę szukać, zamiast wpisywać tej nazwy. Ja sobie w miku zmienię pewnie tego ukośnik tam god. Tak mam na teraz na tego, na Discordzie, że wiadomo, że jestem w tym klubie.
Where will I put my friend?
Wiadomo, dobra. A więc dobra, jeszcze może jeden, no dziesięć minut, więc jeszcze zagramy czymś, może Tarą, dobrze, zagramy Tarą. Już nie pamiętam, kiedy ja grałem ostatnio Tarą, w tamtym sezonie, wiadomo. Ehm, przepraszam, takie, jak mówię, to taką mam chrypę, strasznie. A, jeszcze Frank jest okej. Daj, dobra, nice, nice, nice. Fajnie, dobra. Myślałem, że wejdzie. Ajajaj, myślałem, że on ma mniej H P. Ale nam strzelam to jeszcze. No co on robi? A dobra, uff. Takie, co on robi? Dobra, pójdę po to. Mam ulta. Też mam ulta.
Dobra, szybki meczek. Easy, dobra. Tara, Victory. I zobaczymy, ile mam winów na... No, dzisiaj dobiję do dwustu pięciu, do dwa i pół. No. Tutaj się akurat prezentuje moje konto. Mogę jeszcze zrobić odcinek. O, zrobię za chwilę odcinek z pokazu, ile mam e, skinów ogólnie. E, no trochę tego jest. E, tego skinów. E. Dobra, jeszcze jeden meczek, jeszcze tą postacią samą, bo dobrze poszło. I ostatni meczek i, i kończymy odcineczek. Dobra. Leon w teamie to trochę tak się dobrze macie, tak samo jak Mortis. Pamiętajcie, Mortisem nie grajcie, jeśli chcecie oczywiście dobrze, to możecie grać sobie. Polecam co innego grać, ale ja tam gram Mortisem, bo nawet dobrze mi wchodzi. Ojej, o, wow, nie dostał. Dobra. Let's go. Tylko to jest Leon, dobrze, nikt nie zginął. O, tutaj może ulta użyć, no. Takie mam szczęście. Oh, fucking no. Nie, kurwa, przecież pokazywało, że, że tam trafię to, no i, no i wuja. Takiego wała. Nie wiem, co ona robi tak. Oj, oj, zginę chyba. O, jest leczący, okej. Dobra. Tak fajnie. O, jest, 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 jest. Tylko jakby on fajnie to. Pff, co on kurwa zrobił tak? Kurwa mnie ogarł, powiedzcie mi. Mm. Dobra, I'm dead. No, co on robi? On był nieśmiertelny. Powiedzcie mi, powiedzcie mi logikę tutaj. Dlaczego można być takim y, noobem? Bo ja już sam jeszcze nie wiem. Po co grasz w tą grę, jak y, nie umiesz?
Mam namiot, to tutaj widać. X D X, kurde, B. Wow, strzelili to. Już nie wierzę. Dobra. Player. E, dobra, ja wam bardzo dziękuję. Odcinek myślę, że, myślę, że wam się spodoba, już dykcja trochę taka słaba. E, dzisiaj tak namierzam nabić e, szesnaście pięćset. Tak jestem dumny z siebie, bo nabiłem przez ten początek już, to będzie, e, jak dosiądę do setki, to będzie siedemset puszek od jeden dzień i teraz już drugi właśnie nabijam, więc tak, wczoraj nabiłem czterysta albo troszeczkę więcej, nie pamiętam. Dobra, ja wam myślę, że się spodobało. Do następnego i trzymajcie się, siema.